W tym filmie zaprezentuję Wam listę bezpłatnych badań profilaktycznych, które są dostępne dla osób ubezpieczonych w Narodowym Funduszu Zdrowia. Dzisiaj przedstawię Wam kryteria korzystania z tych badań, a w kolejnych filmach opiszę poszczególne z tych badań już bardziej szczegółowo. Profilaktyka 40+ to badanie skierowane do osób, które ukończyły 40 lat. Program obejmuje badania diagnostyczne. Badania te są wykonywane na podstawie e-skierowania. Profilaktyka chorób układu krążenia. Ten program jest przeznaczony dla osób, które mają od 35 do 65 lat i które wcześniej nie miały rozpoznanej choroby układu krążenia i które w ciągu ostatnich 5 lat nie wykonywały tego typu badań. Badanie przesiewowe raka jelita grubego. Skierowane jest ono do osób, które mają od 50 do 65 lat lub też mają od 40 do 49 lat, jeśli u najbliższych krewnych rozpoznano nowotwór jelita grubego. Badanie to wykonuje się bez skierowania. Profilaktyka raka piersi, mammografia. To badanie przeznaczone jest dla kobiet w wieku od 50 do 69 lat, które w ciągu ostatniego roku nie korzystały z tego typu badań i nie chorowały na raka piersi. Badanie to również wykonuje się bez skierowania. Profilaktyka chorób odtytoniowych, w tym przewlekłej obturacyjnej choroby płuc. Jest ono przeznaczone dla osób, które ukończyły 18 lat, a które palą papierosy i inne wyroby tytoniowe. Dodatkowo z programu tego mogą skorzystać osoby młodsze, które ukończyły 16 lat i też są uzależnione od tytoniu. Ponadto w ramach tych badań są wykonywane badania w zakresie diagnostyki przewlekłej obturacyjnej choroby płuc dla osób w wieku od 40 do 65 lat. Profilaktyka raka szyjki macicy, cytologia. Mogą z niego skorzystać kobiety w wieku od 25 do 59 lat, które w ciągu ostatnich 3 lat nie korzystały z tego badania. To badanie również jest wykonywane bez skierowania. Profilaktyka gruźlicy. To badanie jest skierowane dla osób, które ukończyły 18 lat, a które wcześniej nie miały stwierdzonej gruźlicy, ale za to miały bezpośredni kontakt z chorymi na gruźlicę lub są chore lub miały trudne warunki życia, które wpływają na występowanie tej choroby. Program ten realizują wszystkie pielęgniarki podstawowej opieki zdrowotnej.
Profilaktyka badań prenatalnych. Ten program jest skierowany dla kobiet w ciąży, które spełniają chociaż jeden z warunków. Skończyły 35 lat, w poprzedniej ciąży występowała aberracja chromosomowa płodu lub dziecka, występują u nich strukturalne aberracje chromosomowe, ich dziecko ma chorobę uwarunkowaną monogenetycznie lub wieloczynnikową, mają nieprawidłowe wyniki USG lub badań biochemicznych, które wskazują na większe ryzyko aberracji chromosowej lub wady płodu. W tym badaniu potrzebne jest skierowanie od lekarza, który prowadzi ciążę oraz wyniki badań. Program badań przesiewowych noworodków – wczesne wykrycie chorób wrodzonych. Jest ono przeznaczone dla każdego dziecka urodzonego w Polsce. Zachęcam gorąco do skorzystania z tych badań oraz do odwiedzenia mojej oficjalnej strony aleksanderlamek.pl, na której m.in. znajdziecie darmowe książki o zdrowiu. Do zobaczenia!